King. Postanowiliśmy, ja, Alcest, Euzebiusz, Rufus, Kleofas i inne chłopaki, iść na połów. Jest taki skwerek, gdzie często chodzimy się bawić. Na skwerku jest fajna sadzawka, a w sadzawce są kijanki. Kijanki to takie małe zwierzątka. Jak urosną, robią się z nich żaby. Uczyliśmy się o tym w szkole. Kleofas nie wiedział tego, bo on często nie uważa na lekcjach, ale wytłumaczyliśmy mu. Wziąłem z domu słoik od konfitur i poszedłem na skwerek. Uważałem przy tym, żeby mnie nie zobaczył dozorca. Ten dozorca ma duże wąsy, laskę i gwizdek z kulką. Taki sam jak tata Rufusa, który jest policjantem. Dozorca często na nas krzyczy, bo na skwerku nie wolno robić bardzo wielu rzeczy. Nie wolno chodzić po trawie, wdrapywać się na drzewa. Nie wolno zrywać kwiatów, jeździć na rowerze, grać w futbol, rzucać papierów na ziemię, no i nie wolno się bić. Ale i tak dobrze się tam bawimy. Euzebiusz, Rufus i Kleofas byli już przy sadzawce ze swoimi słoikami. Alcest przyszedł ostatni. Powiedział nam, że nie mógł znaleźć pustego słoika, więc musiał opróżnić jeden. Cały był umazany konfiturami i miał bardzo zadowoloną minę. Wzięliśmy się od razu do łowienia, bo nie było dozorcy. Bardzo trudno jest łowić kijanki. Trzeba się położyć na brzuchu na brzegu sadzawki, zanurzyć słoik w wodzie i starać się upolować kijankę. One ruszają się bardzo szybko i wcale nie mają ochoty włazić do słoików. Pierwszy złapał kijankę Kleofas. Był bardzo dumny, bo nigdy nie zdarza mu się, żeby był w czymś pierwszy. Potem już każdy miał swoją kijankę. Co prawda Alcestowi nie udało się nic złowić, ale Rufus, fajny rybak, miał w swoim słoiku dwie i dał mu mniejszą. Co zrobimy z naszymi kijankami? Zapytał Kleofas. Jak to co? Odpowiedział Rufus. Zaniesiemy je do domu, poczekamy, aż urosną i zrobią się z nich żaby i będziemy urządzać wyścigi. Ale będzie zabawa. A poza tym, powiedział Euzebiusz, żaby to praktyczna rzecz, bo włażą na drabinkę i zaraz się wie, jaka będzie pogoda na wyścigi. A poza tym, powiedział Alcest, udka żabie z czosnkiem są bardzo, bardzo smaczne. Alcest spojrzał na swoją kijankę i oblizał się. A potem rozbiegliśmy się, bo zobaczyliśmy dozorcę. Idąc ulicą, patrzyłem na moją kijankę. Była bardzo fajna, strasznie się prędko ruszała i byłem pewien, że wyrośnie z niej fantastyczna żaba, która wygra wszystkie biegi.
Postanowiłem nazwać ją King. Tak się nazywał biały koń, którego widziałem w zeszły czwartek na kowbojskim filmie. Ten koń cwałował bardzo szybko i przebiegał na gwizdek swojego kowboja. Ja też nauczę moją kijankę różnych sztuczek, a kiedy zrobi się żabą, będzie przychodziła do mnie jak zagwiżdżę. Wróciłem do domu, a mama popatrzyła na mnie i zaczęła się gniewać. Spójrz na siebie, co z sobą zrobiłeś? Cały jesteś zabłocony i przemoczony do nitki. Coś ty znowu zmalował? Prawda, no nie byłem zbyt czysty, a poza tym zapomniałem zawijać mankietę od koszuli, kiedy zanurzałem ręce w sadzawce. A ten słoik? Zapytała mama. Co tam masz w tym słoiku? To jest King, odpowiedziałem i pokazałem mamie kijankę. Zrobi się z niej żaba, będzie przychodzić do mnie, kiedy zagwiżdżę, będzie nam mówić, jaka pogoda i będzie wygrywać biegi. Mama nie była zadowolona i aż się skrzywiła. Co za szkaradzieństwo! Krzyknęła. Ile razy muszę ci powtarzać, żebyś nie przynosił różnych paskudztw do domu? To nie jest paskudztwo, powiedziałem. Ona jest czyściutka, cały czas siedzi w wodzie, a ja nauczę ją sztuczek. No, jest tata, powiedziała mama. Zobaczymy, co on na to powie. Tata zajrzał do słoika, powiedział: o, kijanka, i usiadł w fotelu z gazetą. Mama się rozgniewała. To wszystko, co masz do powiedzenia? Zapytała mama. Nie życzę sobie, żeby dziecko znosiło do domu rozmaite paskudztwa. Powiedział tata, przecież z kijanką nie ma żadnych kłopotów. Ach tak, doskonale, powiedziała mama, doskonale, ponieważ ja się zupełnie nie liczę, nie powiem już ani słowa, ale uprzedzam was, albo kijanka, albo ja. I mama poszła do kuchni. Tata westchnął głośno i złożył gazetę. Obawiam się, Mikołaju, że nie mamy wyboru, powiedział. Trzeba się pozbyć tego stworzenia. Zacząłem płakać. Powiedziałem, że nie chcę, żeby kijance stało się coś złego i że jestem już z nią okropnie zaprzyjaźniony. Tata ujął mnie za ramiona. Posłuchaj, mały, powiedział. Wiesz przecież, że ta kijanka ma mamę żabę, a mama żaba na pewno bardzo się martwi, że zginęło jej dziecko. Twoja mama też nie byłaby zadowolona, gdyby cię wsadzono do słoika. U żab jest tak samo. Wiesz, co zrobimy? Pójdziemy razem, wypuścimy kijankę w tym samym miejscu, gdzie ją złowiłeś. Będziesz ją odwiedzał w każdą niedzielę, a jak będziemy szli z powrotem, kupię ci tabliczkę czekolady. Pomyślałem chwilę i powiedziałem, że dobrze, że się zgadzam. Tata poszedł do kuchni i śmiejąc się powiedział mamie, że zdecydowaliśmy się zatrzymać mamę, a pozbyć się kijanki. Mama się roześmiała, pocałowała mnie i powiedziała, że na wieczór upiecze ciasto. To mnie już zupełnie pocieszyło. Kiedy poszliśmy do ogrodu, zaprowadziłem tatę, który trzymał słoik, na brzeg sadzawki. To tutaj, pokazałem tacie.
Powiedziałem Kingowi do widzenia, a tata wylał do sadzawki wodę z kijanką. A potem odwróciliśmy się, żeby odejść i zobaczyliśmy dozorcę, który wyszedł zza drzewa, a oczy miał zupełnie okrągłe. Nie wiem, czy to pan zwariował, czy i ja za chwilę zwariuję, powiedział dozorca. Ale jest pan dzisiaj siódmym facetem, wliczając w to policjanta, który przychodzi nad sadzawkę i wylewa wodę ze słoika dokładnie w to samo miejsce.